Nadleśnictwo Gniezno zbuduje Leśną Oazę, czyli miejsce służące zarówno do rekreacji, jak również do edukacji najmłodszych. Na ten cel dostało właśnie 1 000 000 złotych dotacji od Fundacji Pracowniczej firmy Velux.
Pomysł jakby otrzymaliśmy z Fundacji Pracowniczej, która obchodziła 30-lecie i pomyślała sobie, że trzeba zrobić coś specjalnego, więc projekt Green Areas and Outdoor Life, tereny zielone i rekreacja na świeżym powietrzu, bardzo nas zachęcił. No i naturalnym było, że chcemy go zrobić z kimś lokalnym. No a z kim, jak nie z właścicielami terenów zielonych, czyli z nadleśnictwem. Z nadleśnictwami współpracujemy w zakresie pozyskania tarcicy, więc tutaj zwróciliśmy się do nadleśnictwa w Gnieźnie, czy byliby chętni, żeby w tym projekcie z nami jakby wziąć udział. No tu muszę powiedzieć, od pierwszego dnia było czuć i widać pasję u osób tutaj z Gniezna, więc wiedzieliśmy, że zrobimy to razem. No i teraz po kilku miesiącach przygotowań jest ten moment, w którym startujemy.
Nadleśnictwo bardzo się cieszy i dziękuję za zaufanie Fundacji Pracowniczej firmy Velux Gniezna. Powstanie w tym miejscu, gdzie się znajdujemy, miejsce rekreacji i wypoczynku dla mieszkańców i pracowników firmy Velux. Wiadomo, że jest ileś grup, które chcą korzystać ze świeżego powietrza, chcą odpocząć. Ścieżka edukacyjna ma służyć i rekreacji, i nauce równocześnie, więc idąc sobie poprzez tereny naszego tutaj leśnictwa Las Miejski, będziemy mieli do dyspozycji tablice informacyjne, gdzie będzie można zapoznać się z pracą leśników, życiem lasów, z gatunkami roślin, które nas otaczają, żebyśmy wiedzieli i umieli patrzeć na to, co nas otacza.
Dzieci mają mnóstwo energii. Bardzo chcemy zachęcić je, żeby ta energia była spożyta właśnie na świeżym powietrzu, w otoczeniu zieleni, jak najbliżej lasu. Powstanie miejsce, które oprócz swojej strefy rekreacyjnej, oprócz siłowni, będzie również pięknym, drewnianym, naturalnym placem zabaw, gdzie będą huśtawki, zjeżdżalnie, równoważnie i różnego rodzaju piękne, atrakcyjne obiekty właśnie dla najmłodszych, żeby zachęcić je do jak najdłuższego spędzania czasu na świeżym powietrzu.
Projekt ma zostać zrealizowany do jesieni 2024 roku.